Cześć słoneczka, witajcie na kanale Poziomka. Dzisiaj przygotowałam dla Was niespodzianki z serii Lego Przygoda dwa, gazetkę ze świata Lego, do której dołączona była mini figurka Emmet z narzędziami oraz najnowsze dwa zestawy Happy Meal, które możemy dostać oczywiście w McDonaldzie. Teraz ruszyła seria zabawek właśnie z bohaterami Lego Przygoda dwa. Chyba sobie zaczniemy ten dzisiejszy odcinek od Happy Meala. Chyba każdy z nas lubi Happy Meala, więc zostawcie kciuka do góry. Dajcie mi znać, czy wybieracie się do kina na drugą część Lego Przygoda. Ja Wam powiem, że bardzo lubię tę bajkę, oglądałam pierwszą część, no i z wielką ochotą wybiorę się do kina. Zaglądam zatem do mojego pudełeczka. No i wyciągam pierwszą zabawkę. A, od razu widać, zobaczcie, to jest głowa Emmeta. Ale fajnie wygląda. <laughs> Wow, zobaczcie, to jest taki bryloczek. A to jest w ogóle pudełeczko, które możemy otwierać. Wow. Do tego mam jeszcze ulotkę. Póki co to w McDonaldach mamy tylko cztery figurki do wyboru. A tutaj mamy pokazaną całą serię, czyli aż dziesięć różnych figurek. Emmet wygląda tak, no jak prawdziwa głowa figurki Lego. Czekajcie, o, tak to się otwiera. A to jest, zobaczcie, układanka. Musimy z takich rozsypanych elementów ułożyć obrazek. Jeśli chodzi o tę układankę, to wcale nie jest trudno. Zobaczcie, w zasadzie obrazek sam nam się tutaj układa. To jest taki domek zbudowany z Lego. I tutaj mamy jeszcze jakiegoś ludzika. Całość zamykamy. Wygląda, słuchajcie, ekstra, mega mi się to podoba. W ogóle ten patent, że to jest taki bryloczek do powieszenia, na przykład do plecaka, do torby, no może do piórnika trochę za duży, ale dla każdego fana Lego na pewno będzie to świetny gadżet. Sięgam ponownie po mojego Happy Meala. No i słuchajcie, cóż ja tam mam? Zobaczcie, kto to! Główna bohaterka, czyli Żyleta. Ona wygląda, słuchajcie, też fajnie. Ulotka tutaj jest dołączona, jest taka sama jak wcześniej, mamy pokazanych wszystkich bohaterów. Żyleta już akurat ma różową taką zawieszkę, chyba bardziej pasuje do dziewczynek. Ona również ma różowe usta, różowe tutaj i błękitne pasemko. Wygląda jak prawdziwa figurka Lego. Co mamy w środku? Uuu, słuchajcie, tutaj jest Żyleta, która jest już z Lego Przygody dwa. Ona właśnie tak będzie tam wyglądać. To jest chyba jakiś krążek do strzelania. Tutaj ładujemy nasz pocisk.
Przyciskamy chyba tutaj gdzieś z boku, tak? O, właśnie. I właśnie w ten sposób wyskakuje nam nasz krążek. No fajna zabawka. Chociaż wiecie co, ja chyba bym tę żyletę traktowała jako takie pudełko, na przykład na klucze, na jakieś drobiazgi, na przykład na drobne pieniążki. Zabawkę wkładamy do środka. Bez problemu możemy to zamknąć. No i mam już w swojej kolekcji dwa fajne breloczki. Sięgam po kolejne pudełko Happy Meal. Tutaj mam dwie kolejne figurki, ale Wam jeszcze nie zdradzę, co to takiego. Musicie chwilę poczekać. A słuchajcie, tutaj mi się zaplątało. Uwaga. Tadam! Poznajecie tego pana? Jest to super bohater, ma moc, potrafi latać i ma laser w oczach, czyli Superman! Wygląda ekstra. Oczywiście znak rozpoznawczy to czarne włosy i taki loczek tutaj na środku. Również jest to bryloczek. Coś tam w środku jest, słyszycie? Ach, to jest taka zabawa. Musimy kuleczki yy, wrzucić jakby do tych takich yy, specjalnych półeczek. O, udało mi się. I to aż za sto punktów. Spróbuję jeszcze raz. Tym razem wrzuciłam aż trzy kuleczki za trzysta, za sto i za pięćdziesiąt punktów. O, zobaczcie, teraz prawie wszystkie wypadły. Musimy je tutaj z boku wrzucić i z powrotem wrzucamy. Uwaga! Dwie do setki, czyli zdobyłam dwieście punktów. Bardzo fajna zabawa. W przerwie w szkole, yy, gdzieś na wycieczce możecie się tym naprawdę świetnie bawić. I spójrzmy na ulotkę. Jeśli chodzi o to, to mam już tę figurkę, żyletę oraz Emmeta. Ostatni Happy Meal, no niestety, kochani. Ale tutaj mamy bardzo wyjątkową figurkę. I to jest figurka Lego Duplo. Pamiętacie końcówkę pierwszej części? Przybyły Duplo, aby zniszczyć Lego, aby zniszczyć ich świat. Tak właśnie chyba jeden z tych bohaterów wyglądał, jak jakaś taka kaczka z dziobem i z dużymi oczami. A cóż my tutaj mamy w środku? Ach, zobaczcie, możemy grać w kółko i krzyżyk, tylko że zamiast kółka mamy Emmeta oraz żyletę. No i tak przestawiamy sobie. I oczywiście wygrywa ten, kto pierwszy zdobędzie y, trzy figurki w linii. Superman, Emmet, Żyleta, czy też może figurka Lego Duplo, która z tych y, zabawek z Happy Meala podoba Wam się najbardziej? Szkoda, że nie ma tej różowej kici rożek.
Dobra, robaczki, teraz sięgam po kolejną zabawkę z serii Lego Przygoda. Otóż na oficjalny magazyn Lego, Lego Przygoda dwa. Mamy tutaj naszych bohaterów. Jest Emmet, zaraz przejdziemy do klocków Lego. W środku oczywiście komiksy, opisy naszych ulubionych bohaterów. Akurat tutaj jest Emmet i jego ekipa.
Hakerów.
Jest Batman, jest Żyleta. Mamy tutaj reklamę jeszcze innego komiksu, innego, innej gazetki znaczy się, w której to mamy przygody Batmana. Różne zagadki i super plakat! Zobaczcie, wszyscy bohaterowie z Lego Przygody dwa. Dziwni różowo-fioletowi kosmici. Pirat na swoim dziwnym samochodzie. Na końcu jest zapowiedź tego, co możemy znaleźć w kolejnym magazynie. Tam będzie figurka Rexa i jego paka, czyli takiego odrzutowego plecaka. Rex to będzie nowy bohater, chyba nowy przygo-, przyjaciel yy, Emmeta w najnowszych przygodach. Dla tych, którzy chcą wyglądać jak Emmet, jest również maska do wycięcia. Tutaj miejsce na oczy, mina uśmiechnięta oraz mina przerażona. I najfajniejsza rzecz, którą możemy zdobyć właśnie w takich gazetkach, czyli klocki Lego. A, głowa już mi tutaj wypadła Emmeta. Dobra, mam już wszystkie tutaj elementy. Na początek zbudujmy naszego głównego bohatera. Piszcie mi na dole w komentarzu, czy wybieracie się do kina na tę drugą część. Emmet wygląda ekstra. Oczywiście ma minę uśmiechniętą i minę przerażoną. <laughs> Wygląda super. Do tego brązowe y, włosy. Mamy taki kilof w kolorze szarym. Jest również łopata i jest młot pneumatyczny, czyli taki, którym możemy rozwalać na przykład cement albo jakieś chodniki. I jeszcze latarka. Ją się robi w ten sposób. Włóżmy ją do ręki Emmeta, latarkę i może jeszcze kilof. Zabawki z Happy Meala, w których to możemy mieć cztery fajne figurki z zabawkami w środku, czy też może oficjalny magazyn Lego, w którym to mieliśmy figurkę Lego Emmeta, no a w gazetce dużo fajnych przygód i opisów związanych właśnie z nowym filmem. Piszcie mi na dole w komentarzu, czy się wybieracie do kina na Lego Przygodę dwa. No i napiszcie mi, czy bardziej spodobały Wam się zabawki z Happy Meala i czy pójdziecie do McDonalda, czy też pobiegniecie do kiosku po nową gazetkę. Ja Was zachęcam oczywiście, aby obejrzeć jeszcze pierwszą część Lego Przygody, aby poznać dokładnie Emmeta, aby poznać Żyletę. Tam również występuje Batman na przykład, są wszyscy bohaterowie z D C, tak więc niezła przygoda. Do usłyszenia następnym razem, kochani. Słyszymy się już jutro. Pa, pa!